Do tej pory zawsze twierdziłem, że E34 jest najwspanialszą piątką, jaką jeździłem, ale dzisiaj wjeżdża poprzednik E34 w kolorze Bronze Beige Metallic, czyli w sumie w takim, jakim jeździłem jednym E34. No i wracamy do rekina po wielu latach, bo ostatnio jeździłem z 5-6 lat temu w E24, także teraz można powiedzieć do brata innej klasy, ale bardziej rasowego, z jakże wspaniałą polską historią, co widać po tablicy. Ale do tego dojdziemy, bo są fajne artefakty. E24 jest typowo 80sową limuzyną. Tutaj jeśli chodzi o elementy stylistyczne, typu jakieś tam resztki jeszcze chromu, zauważalne, które przeszły z lat 70., czy już obłości, ale trochę zaostrzone, no to tutaj widzimy ładne wejście w lata 80. To jest 84 rok i ma pod maską chyba najbardziej rozsądną jednostkę ze wszystkich, które były oferowane w E28, czyli dwulitrówkę o mocy 120 paru koni. To mamy około 11 z hakiem sekund do setki, tam 12 z hakiem, w zależności od tego, czy był to pięciobiegowy manual jak tu, czy czterobiegowy automat. I to jest taki egzemplarz bardzo, bardzo, ale to bardzo polski, wspaniałą historią. Co prawda już pozbyty paru grzybopatentów, ale chociażby z tyłu miał założony zderzak od kadeta. Więc jest to naprawdę egzemplarz, który widział dużo, dużo przeżył i dużo jeszcze po nim widać. I to jest w nim piękne. I z tyłu, dobra, możesz pomijając same elementy charakterystyczne E28, czyli ten wydech taki nie na środku, nie na boku, to już widać wspaniale podmalowaną tablicę rejestracyjną, naklejkę Kamei, czy ładny hak. Taki po prostu hak. I to jest egzemplarz, który niczego nie udaje. A tutaj jest taki fajna naklejka. To jest naklejka jeszcze pamiętająca nowość tego wozu. To jest naklejka z salonu z Austrii, bo to jest salon Austria, a do Polski trafił w 92 roku, czyli jak miało 8 lat. I od 92 roku do 2023 ten wóz miał jeden właściciel w Polsce. Ale to jest historia typu kupno fajnej limuzyny od BM-ki od grzyba. I BM-ka od grzyba to jest zupełnie inny stan skupienia. Dlaczego E28 mi się zawsze podoba? Nie wiem, ale lubię te rekinowe fronty w BMW. To jest coś, co było w sumie przez dosyć krótki moment, nadało charakterystykę sportową marce, ale nie mam kompletnie bladego pojęcia dlaczego. Mam pewne podejrzenie, dlaczego akurat E28 mi się podoba i to chodzi o to, że to jest pierwszy seryjnie produkowany model BMW z dieslem. Pierwszym BMW z dieslem było E28 524 TD. To takie nie jest, ale zdarzają się takie. Jest ich niestety dosyć mało. Może ze względu na to, że miały dosyć niską moc, to chyba około 70 koni czy 80.
Czy może ze względu na to, że diesle od BMW nie miały zbyt dobrej opinii swego czasu. Natomiast 520i jest chyba najbardziej rozsądną i najczęściej spotykaną wersją silnikową E28. No i warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że E28 wychodziło tylko jako sedan. Nie było żadnych innych wersji nadwoziowych, nie było kombi. Kombi weszło dopiero od E34. No i dobra, to trochę to jest z tych grzybopatentów, to ta naklejka Kamei na klapie nie jest tak pozbawiona sensu, jakby się mogło wydawać. Kamei jest tunerem BMW, dokładniej producentem różnych elementów stylistycznych, takich dodatkowych do BMW. I tutaj przy szyberdachu, ponieważ jest to właśnie wersja z szyberdachem i wspaniale odstającą uszczelką, jest ślad na lakierze. Ten ślad pochodzi z owiewki, która była dookoła szyberdachu i ta owiewka była właśnie marki Kamei. Tak, ktoś przykleił naklejkę tylko dlatego, że miał owiewkę, ale to jest zupełnie inna kwestia, to jest kwestia chwalenia się, nie wiem, Team Heco, jak w polskich produktach, czy ogólnie eksploatowanych u nas, no to tutaj Kamei. Było to Kamei. I polska historia zaczyna się w roku Anno Domini 1992. To jest wspaniała pamiątka. Mianowicie 19 października 1992 roku ośmioletnie E28 zostało wystawione w prywatnym autoshopie Ryszard Filuś w Bielsku-Białej przy Krakowskiej 307 za 68 milionów złotych. No i miało przegląd na dobre pół roku. No niecałe pół roku, na 4 miesiące. Ale miała wtedy przebieg 160 tysięcy kilometrów. Jest to wspaniała pamiątka i ja tak nawet boję się tego trzymać, bo to jest po prostu artefakt wspaniały. Ta kartka z komisu ma 33 lata. I się zachowała w zupełności, tak samo jak instrukcja obsługi, która jest do tego E28. Przecież to jest kosmos, to jest egzemplarz ostateczny, to jest E28 ostateczne. Filozofia zamykania drzwi. Przyłożyć rękę tu. O, i nie domknąłem. O, teraz domknąłem. Kiedyś była walnięta delikatnie w przód, ale zbytnio się nad tym nie skupiajmy, ponieważ widać to w zasadzie tylko tam trochę przez rdzę, tutaj, tu jakaś ryska, tu też coś, trochę spasy nie teges. No dobra, no widać, że było, bo tutaj szpara zarówno między błotnikiem, jak i maską, jak i tutaj w grillu jest taka trochę nierówna i trochę za duża, ale to jest dobrze poskładany wóz, w sensie no nic nie odpada. Trochę rdzy jest, ale widać z daleka, że jest to wóz po prostu jeżdżący. Bo to jest wóz do popylania na trasach, który ma haka, na haku ma przyczepę kempingową i jeździ. I zwiedził kraje. Nawet wrócił do ojczyzny, gdzie był sprzedany w rynku jako nowy.
I to jest dobrze, to jest dobrze eksploatowana piątka, bo piątki najlepiej czują się na trasie. No i bym powiedział, że lata 70., nawiązanie do lat 70. najbardziej widać na chromowanej obramówce szyb. Jednak to są rzeczy, które samochody mają cały czas. To się ostatnio na tym przyłapałem, że nawet nowe samochody, teraz jak patrzę na ulicę, to te samochody dalej mają taką obramówkę, więc nie tędy droga. Ale chromowana góra zderzaka, chromowana góra listew, czy sama rynienka, uszczelka szyby, w sumie listwa uszczelki szyby, to są elementy, które faktycznie bardzo nawiązują do lat 70. Ale co mnie zaskoczyło w E28 z takich pierdół, to to, że to jest jedyny rekin, który ma maskę otwieraną normalnie, a nie jak E24 chociażby, czy E30. Nie wiem w sumie dlaczego mnie to zaskoczyło, ale no tak jest i jedzie właśnie pociąg i pewnie nie będzie tego słychać. I co do samego właśnie otwierania maski, to pora to zrobić. Otwiera się normalnie po ludzku. Już zostawmy to zamykanie drzwi, bo to nie ma sensu. P, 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 P. O, dobra. I pod maską na teleskopach mamy silnik, no w sumie pancerny, legendarna rzędówka na pająku. Jest to rzędowa szóstka, oczywiście, jak to na pająka przystało, to nie ma żadnych wątpliwości. Natomiast jest tutaj bardzo dużo miejsca pod maską, naprawdę, tu jest miejsce z każdej strony silnika. Może tutaj trochę mniej, bo tu jest dolot, ale z każdej strony jest dużo miejsca i się śmiejemy z Amerykańców, że tam z przodu jest przestrzeń, w której nie ma nic poza stylistyką. No i tutaj też, no jednak trzeba przyznać, że od chłodnicy, która notabene jest śmiesznie mała, do końca noska też nie ma nic. Jest klakson i reflektory i kompletnie tyle. Nic więcej. Widać dwa zamki. To jest na plus, to myślałem, że BMW później wprowadziło dwa zamki maski. Tu są dwa, spoko. Utrudnia to otwarcie się maski podczas jazdy. Linka jest ładnie poprowadzona równo i myślę, że jakby, dobra, nie, może nie powinienem tego mówić, ale <laughs> że jakby wyciągnąć nerkę, to dałoby się z zewnątrz spokojnie linkę pociągnąć i maskę otworzyć. Natomiast czego się dowiedziałem, to to, co mi właściciel opowiadał, że jak zmienia na przykład świecę, to sobie wchodzi do środka, stawia nogi na podłużnicę, siada na nadkole i sobie wymienia. I faktycznie, tak patrząc na to miejsce, to jest tu miejsce, żeby sobie usiąść. Jest tu naprawdę, naprawdę dużo miejsca. Jestem bardzo zaskoczony tym, że to jest sześciocylindrówka, która normalnie tu wlazła, zostawiając mnóstwo miejsca. I też bawi mnie rozmiar tej chłodnicy, no bo to jest chłodnica, którą bym się spodziewał zobaczyć w Cinquecento 900, a nie w dwulitrowym sześciocylindrowym BMW. Co do śmiesznych rzeczy w tym wozie, to w ogóle ten samochód jest zdziwiony, to zobaczycie na przebitce, bo faktycznie jest całkiem zaskoczony. Natomiast tutaj jest Bosch L-Jetronic, czyli poprawiony K-Jetronic, czyli Nie trzeba się tego aż tak bardzo bać. Natomiast złącze diagnostyczne tego wozu jest, no dobra, może nie powiem, że komiczne, no bo to jednak jest 84 rok, a wóz ma złącze diagnostyczne, ale pod ładnym czerwonym kapselkiem na wierzchu tam wielopinowe, nawet nie liczyłem na ile pinów. Ale jest też tutaj ceweczka, fajna skrzynka bezpieczników, tak w ogóle sama prostota tej jednostki i łatwość serwisowa jest wspaniała. No i jest wentylator na wiskozie, to też jest duży plus, wiskoza jest spoko. Termostat na wierzchu, wszystko jest na wierzchu, węże są na wierzchu, tu naprawdę robienie tego silnika musi być czystą przyjemnością, bo nic tu nie przeszkadza. Tu kompletnie nic nie przeszkadza w dostępie do motoru. I we wnętrzu, jak patrzę na zegary, ja mam naprawdę wrażenie, że patrzę na zegary Z24. Są troszeczkę chyba inne. Przypominając fakt, że tamta to była w Amerykańcu, więc miała też prędkościomierz w milach. Jednak no, wnętrze BMW zawsze będzie wnętrzem BMW, więc gdzie nie spojrzę, tam jest to, czego bym się spodziewał. Co prawda spodziewałem się tutaj jeszcze check panelu. Nie ma. Ale jest fader, jest fajny Blaupunkt. Są schowki na kasety. To jest w ogóle ogromny plus. Mamy kontrolę nawiewu z temperaturą, z kierunkiem, z prędkością. Jak najbardziej spoko. Fajny nawiew na szybę. Właśnie w E28, w rekinach mi się bardzo podoba nawiew na szybę. I w ogóle zwracam uwagę na to, że jest to E28, w którym deska nie jest popękana. Ma jedno chyba małe pęknięcie i poza tym kompletnie niczego. To jest bardzo ładna deska. W ogóle to jest wóz, który ma tylko 294 tysiące nalotu. Chyba nawet całkiem realnego, bo patrząc na fotele, czy patrząc na kierownicę, to wnętrze jest naprawdę w genialnym stanie. 4 szyby w korbach oczywiście. Nie ma tu zbyt wielu jakichś opcji, jest, i tak jest dużo rzeczy, no bo to jest jednak piątka, to nie jest jakieś tam niższej klasy, tylko to jest piąteczka, piątunia. I fajna kierownica, mi się podobała zawsze w nich kierownica. Lusterka elektryczne, ale 4 szyby w korbach to jest coś, co kojarzymy chociażby z E36, który ostatnio nagrywałem. Mamy zegarek cyfrowy, i przycisk do ogrzewania tylnej szyby awaryjnych i w zasadzie poza tym z obsługi wnętrza jest tyle. Skrzynia klasyczna pięciobiegowa z tym wstecznym wbijanym typowo jak dla BMW. Nie ma żadnego komputera, nie ma nic. Znaczy, no dobra, technicznie jakieś tam jest, no bo fakty jest złącze diagnostyczne. Jednak tutaj wszystko jest bardzo proste. To wnętrze faktycznie nie jest jakieś bardzo designerskie. Jest czarno-czekoladowe, więc też za bardzo nic nie kontrastuje. Może sprawiać wrażenie nudnego, ale mamy też konsolę środkową zwróconą w stronę kierowcy, lusterko wsteczne, no i szyber na korbkę. To jest zawsze coś, co uwielbiam, jest szyber na korbkę i ta korbka w ogóle się chowa. Albo powinna się chować. Chyba powinna się chować, ale się nie chowa. Lampeczki po bokach przy słupku B. Nie wiem, czy jakby nie było szyberdachu, to byłaby na środku, jest takie prawdopodobieństwo. Poza tym, no to jest naprawdę bardzo proste wnętrze. Mamy też nawet kontrolkę zużycia klocków hamulcowych. Czujnik otwarcia drzwi, fajny taki pypeć tutaj przy drzwiach. To może nawet widać. Działa, jak widać. W sensie ja to widzę.
I z przodu w zasadzie to tyle. No oczywiście jest popielniczka. Popielniczka, która ewidentnie była używana, zasypana też drobnymi. Jest klasyczna zapalniczka, taka fajna, taka ładna, designerska. I jest to wnętrze, gdzie ja tutaj usiadłem w ten fotel. Fotel nie jest wysiedziany kompletnie, jest bardzo wygodny. I to jest faktycznie wóz, że mógłbym wsiąść i jechać. To jest naprawdę fajne, wygodne wnętrze, chociaż jednak patrząc z zewnątrz spodziewałem się, że E28 będzie w środku większe. Nie jest zbyt duże, natomiast no, jest, powiem, adekwatne do tego, co sobą oferuje. Ładując się do tyłu, nie obawiam się o zahaczenie o dach, bo tutaj linia jest bardzo prosta, dopiero tutaj schodzi. No i oczywiście mamy podcięcie to hofmeisterowskie, czy jak ono się nazywa. I kanapa z tyłu, jaka ona jest sprężysta, wygodna. Mamy fajny podłokietnik, dosyć wysoko. Spodziewałem się, że będzie raczej się opierać o kanapę. Nie opiera się o kanapę, wisi trochę nad. Natomiast miejsca na nogi czy nad głową to jest multum. Ja jestem dosyć wysoki, ale usiadłem tutaj naprawdę komfortowo. Nie mam kompletnie na co tutaj narzekać. No i tył foteli też jest wzmocniony, żeby nie kopać kierowcy. Zupełnie szczerze, naprawdę jestem pod wrażeniem tego wnętrza. Jestem pod wrażeniem tego wnętrza, natomiast co mnie nie zaskoczyło i czego się w 100% spodziewałem, to to, że w tylnych drzwiach jest popielniczka. To tak w sumie dosyć wysoko jest ta popielniczka. Raczej spodziewałem się na dole drzwi, a to jest na samej górze, w najwyższym możliwym miejscu zrobienia popielniczki. Ciekawe. No i jest to sedan, więc i kufer jest duży, jest długi. Co prawda jest tutaj bardzo wysoki próg załadunku, no bo wiadomo, tutaj część ze światłami czy z tablicą się nie otwiera razem z klapą. Natomiast tutaj również mamy schoweczek na klucze. Tylko że tych kluczy tutaj nie ma, ani jednego. Są ślady, że kiedyś były, natomiast nie ma absolutnie żadnego. Fakt faktem, w bagażniku właśnie jest złożony rower Wigry i tu jest naprawdę dużo miejsca cały czas. To jest naprawdę pojemny kufer. W sensie tak, to jest naprawdę taki kufer, że można się spakować i pojechać na wakacje bez najmniejszego problemu, bez rozterek o ilość miejsca. Czy wejdą wszystkie bagaże. Tutaj naprawdę wejdzie namiot, parę toreb i spokojnie można jechać. Myślę, że bagaże 4 osób spokojnie tutaj wejdą. Jest to naprawdę porządny sedan pod tym względem. Sedan musi mieć głęboki kufer, który się do tego naprawdę fajnie zamyka. Dobra, pogadaliśmy z zewnątrz, pora w drogę. Jak jeździ 41-letnia Bawara, najlepiej jest sprawdzić na jakiejś takiej niezbyt ładnej drodze. Więc może trochę jeszcze przyspieszmy. Jeździ, no jak na BMW sztywno, bo BMW musi być sztywne, każde BMW jest sztywne.
Wiadomo, że nie jest też tak wygłuszone jak nowsze konstrukcje, natomiast jest komfortowo. Nic tu nie lata, nic jakoś wybitnie nie trzeszczy. Wóz w pełni cywilizowany. Dobra, no i przy okazji jeszcze poprzeczne nierówności pod tytułem torowisko tramwajowe, no i oczywiście podskakuje, ale nie, to jest takie w zupełności normalne. Poza tym w jeździe kompletnie nie sprawia wrażenia ponad 40-letniego samochodu. To jest wóz, który prowadzi się bardzo współcześnie. Wiadomo, no to co mnie otacza, no to każe mi sądzić, że no nie jadę nowym wozem. To nie są wrażenia chociażby jak dwie generacje nowsze z E39, bo jednak nowsze, nawet E34 wczesne, o wiele bardziej izoluje kierowcę od tego, co się dzieje na zewnątrz, od silnika. Tutaj, chciałem powiedzieć, ta większa jedność konia z jeźdźcem, ale to nie Mazda. Jednak ta przyjemność z jazdy BMW, którym BMW się reklamuje, tu jest zupełnie inna niż chociażby w trójkach. Tutaj jest taka właśnie zachowana później przez wszystkie piątki cały czas, czyli jako połykacz kilometrów, taka wygodna limuzyna, gdzie masz to zacięcie trochę bardziej sportowe, no bo jest sztywniej, ten silnik chce wchodzić na obroty, ale mimo wszystko bardziej leniwy od takiej trójki. Tak po prostu się bujasz, jest ci wygodnie i wiesz, że wsiądziesz i możesz sobie jechać do Karpacza na wakacje, a jak będziesz chciał, to jakiś Dubrownik obskoczysz i wiesz, że po prostu sobie przejedziesz, na miejscu wysiądziesz. Wiadomo, to nie jest komfort jazdy z nowszych wozów, ale jest komfort. I ten komfort jest na wysokim poziomie, ale z zachowaniem takiej delikatnej zadziorności właśnie z trójek. To jak ten silnik chętnie wchodzi na obroty. Ta moc tych 120 paru koni na dzisiejsze standardy w takiej limuzynie takiej klasy, no to to jest, można powiedzieć, śmieszna wartość. No jednak wtedy to była wartość dosyć typowa, no fakt faktem. To nie był bazowy motor, bo można było jeszcze 1.8 wyhaczyć w E28. No ale to też, to była raczej podłoga niż sufit silników. Ale to jest silnik, który w zupełności tutaj daje radę sobie z tą budą. To wiadomo, nie jest to demon prędkości, nie jest to wojownik współczesnych autobanów, ale jest to wóz, który swoją mocą, swoją charakternością w zupełności nadąża za współczesnym ruchem. To są te parametry, te przyspieszenie, wszystko, które ma ta piątka, to są wartości współczesnych kompaktów. Co oznacza, że właśnie będzie nadążać, no bo jednak ile mamy kompaktów na ulicy, a tutaj dodaję gazu, wóz od razu chętnie przyspiesza. Reakcja jest natychmiastowa, ale to jest normalne przy przepustnicy normalnej na linkę, a nie jakichś patologicznych wymysłach elektronicznych.
I poza tym tu jest wszystko, czego można by się spodziewać po BMW. Sztywne zawieszenie, fajna reakcja na gaz, dobrze spasowane wnętrze. Chociaż mam wrażenie, że jednak wnętrze w E28, pomijając to, że no E28 ma tendencję do dezintegrowania sobie deski rozdzielczej, to że to wnętrze jest spasowane lepiej albo z lepszych materiałów niż chociażby w E34. Bo jednak E34 to już mieliśmy typowe lata 90., później z E34 przejście do E39 to już mamy lata 2000 mocną gębą. Tutaj jednak można poszukać i nawet znaleźć jakieś nawiązania do lat 70. z takich stylistycznych. Poza tym czuć, że jest to takie macanie przez BMW bardziej współczesnego rynku, bardziej współczesnego rodzaju samochodów, który robili, które zapoczątkowali od Neue Klasse. A dopiero właśnie w E34 byli pewni tego, co robią, wiedzieli, po jakim lodzie stąpają, wiedzieli, co macają i zrobili zupełnie inaczej. A tutaj ten wóz jest trochę bardziej surowy, ale to jest taka fajna surowość. Taka surowość wczesnego monowtrysku, surowość małej ilości wygłuszeń jak na dzisiejsze standardy, ale jednak sporej jak na ówczesne standardy. I takiej komfortowej pozycji, która mimo upływu tych lat jest wciąż komfortowa. Pozycji za kierownicą bardzo dobrej, mimo tego, że mam wrażenie, że kierownica jest troszeczkę przesunięta, że nie jest współosiowo ze mną, to tu jest wygodnie. I ten wóz fajnie się prowadzi. Porównując do, załóżmy, wschodnioeuropejskich śmietników z tych lat, które mimo wszystko i tak uwielbiam, to <laughs> jest samochód. I to powinno wystarczyć. To jest samochód, a tamto to niekoniecznie. Tutaj wiadomo, są humorki, są jakieś awarie, są problemy bardziej lub mniej typowe dla modelu i generacji, no bo w wieku 41 lat, nieważne jak dobrze poskładasz wóz, to on po takim wieku, nawet mimo niskiego przebiegu, będzie miał problemy. W starych, prostych wozach są one proste do wyeliminowania. Większym problemem byłoby znalezienie części do niektórych wozów, chociaż myślę, że do wielu, wielu modeli BMW części są. No i co jest dużym plusem, czego brakuje mi we współczesnych w ogóle samochodach, to to, że wskaźnik poziomu paliwa podaje litry. Znaczy podaje, ma na skali napisane litry, dzięki czemu wiadomo, ile paliwa zostało i faktycznie łatwiej jest oszacować jakiś zasięg na tym paliwie, które zostało w baku. Natomiast no, na minus skala temperatury wody taka z gatunku, no jest mi zimno, jest mi ciepło, bez jakiejś temperatury. Jednak no to jest norma.
W zasadzie jakby się głębiej zastanowić, mniej samochodów ma temperaturę napisaną niż po prostu kolorki. Poza tym to jest wnętrze bardzo dobrze zaplanowane. Ja od razu tutaj złapałem fajną pozycję za kierownicą. Nie mam najmniejszego problemu, żeby tu się usadowić. Lubię siedzieć trochę bardziej pionowo i ten wóz jak najbardziej to zapewnia. Powiem, pozycja za kierownicą jest łatwiejsza do znalezienia, jest wygodniejsza niż właśnie w nowszych, większych BM-kach, które mają o wiele więcej wygłuszeń w środku. Nie wiem, czy jest to kwestia mojego zboczenia, czy tak jest w rzeczywistości. Jednak to jest naprawdę przyjemny wóz do jazdy. Zawsze co jakiś czas sobie oglądam ogłoszenia na OLX-ie z E28 w różnych wersjach silnikowych i jest powiedzenie never meet your heroes. Ja zawsze mam podejście, żeby przejechać najpierw wozem i dopiero podjąć decyzję, czy na pewno chcę taki wóz mieć. Przejechałem się takim wozem, jakby się trafiła fajna, zdecydowanie zdania nie zmieniłem. E28 jest wciąż moją ulubioną piątką tuż przed E34. Więc z tym optymistycznym akcentem pora włączyć Blaupunkta i jechać dalej.